Następnym elementem jest źródło zasilania. Czy postawić na baterię, czy na ładowanie przez USB. Ten problem rozwiązali za nas producenci. Duża część czołówek ma te dwie możliwości. Możemy korzystać z akumulatora lub alternatywnie z klasycznych baterii. Nie należy zapomnieć oczywiście o czołówkach zasilanych przez tylko i wyłącznie baterie. Cechują się one świetnymi parametrami i długim czasem świecenia. Czasami dobrym rozwiązaniem jest zabrać ze sobą dodatkowy komplet baterii lub naładowanych akumulatorów. Następnym elementem mającym wpływ na dwa poprzednie jest możliwość regulowania trybów świecenia. Najczęściej odbywa się to manualnie poprzez naciśnięcie przycisku, zwiększając lub zmniejszając moc światła. Na rynku dostępne są również opcje, które automatycznie dostosowują ilość światła do warunków oświetleniowych. Bardzo ważnym trybem jest tryb migający, który w warunkach awaryjnych jest niezbędny. Niezłym dodatkiem jest również czerwone światło, które nie razi choćby śpiących turystów w schronisku, a nam pozwala na swobodne przemieszczanie. Standardem wśród czołówek jest wodoodporność na poziomie pozwalającym poruszać się nawet w największym deszczu. Jeżeli zależy nam na większej wodoodporności, pozwalającej nawet na jej zanurzenie w wodzie, to powinniśmy wybrać coś o wyższym ateście wodo- i pyłoodporności.